Twoja Kruszwica wideo, zawsze z pasją w sercu.
Witajcie serdecznie. siódmego lipca w Kruszwicy podczas Nowalijek odbędzie się gra terenowa, na którą serdecznie Was zapraszam.
Wydarzenie jest współfinansowane z budżetu gminy Kruszwica. Organizatorami są Stowarzyszenie Przeżeja oraz Stowarzyszenie Innowacyjnych Łebskich Aktywności Siła. Nasz projekt ma na celu stworzenie wyjątkowego wydarzenia, które nie tylko dostarczy uczestnikom niezapomnianych przeżyć, ale również przyczyni się do rozwoju dziedzictwa kulturowego i promocji regionu.
Chcemy przybliżyć mieszkańcom i turystom bogactwo naszego dziedzictwa oraz zachęcić ich do aktywnego uczestnictwa w życiu społeczności lokalnej.
Trasa gry będzie rozpoczynała się i kończyła pod Mysią Wieżą. Zapraszamy do udziału czteroosobowe drużyny, w skład których mogą wejść osoby dorosłe oraz te, które ukończyły szesnaście lat. Będziecie mieli do wykonania różnorodne zadania logiczne, sprawnościowe i wiedzowe.
Zgłaszajcie się do dwudziestego ósmego czerwca przez Facebooka, przez nasze Stowarzyszenie Siła lub przez Stowarzyszenie Przeżeja albo bezpośrednio przez Urząd Gminy w Kruszwicy.
Na wszystkich uczestników czekają nagrody.